Dobra, siedem sekund do startu jest, powiem, że to jest super formuła. Runda, już w sumie nie pamiętam, która, siódma albo ósma. Tor na dwadzieścia osiem sekund jako pierwszy kierowca robi, także runda siódma. Eee, hardkorowo niebieska flaga. Przepraszam wszystkich za niebieską flagę, ale naprawdę tu będzie bardzo ciężko was rozróżnić, kto jest kto i na której pozycji. A pierwsze okrążenie to już, już widzę, masakra w ogóle.
Akurat na razie na szerokim planie dla wszystkich. Kamcio wystartował, Adriano tam już po lewej szeroko idzie, ale zrównuje się Kamcio chyba z Adriano. Tak jest, Adriano od wewnętrznej, Kapcio, Kapcio, Kapcio mu wypadły, kap, Kapcio, kap, Kamcio z kapci wypadł, Adriano na prowadzeniu w tym momencie. Lejman Makreble spada na czwarte miejsce. Za nimi walka, Kali, Wilku, tutaj jeszcze się wciska Wiercik tym swoim zielonym bolidem, tutaj szeroko, bo tor na to pozwala. Dawid ósmy, Hydro i tachograf na jedenastym. Pierwsza pozycja na razie. A, o, tak jak mówiłem, Kamcio spada, coś się stanęło, tak jak mówiłem. Lekki kontakt, jeszcze Hydro, nasz łyżwiarz figurowy, odwala nam tutaj niezłe tulupy, firlupy i tak dalej, i tak dalej. Także chyba wyraz idzie na punkty za wykonanie artystyczne niż na yy, figury, które tutaj będzie wykonywał nam Hydromix. Adriano już nam odjeżdża, sekunda przed Lejmanem. Na trzecim jest Makreble, tuż za nim mamy Wilka, Kalego. Chris na szósty awansuje. Wiercik spokojnie, siódme, już jesteśmy na trzecim okrążeniu, ale to leci jak szybko na moim skopie. Tak jest. Kamcio na twardych, no ale niestety twarde kapcie nic nie dały. Hydro na dziewiątej się zbiera, widzimy uszkodzony z tyłu, z przodu, także obity z każdej strony. Kamcio na szczęście jest yy, cały. O, chyba nie był w pit stopie. No i mamy Dawida, yy, wyścigowe średnie. W tej chwili Dawid spada na ostatnim. Posypią się pewnie jakieś buzgi. No, półtorej sekundy już Adriano odjeżdża. Tutaj jest jak na Daytonie, tylko troszeczkę nam się nasze jajo zwichrowało. Więc nasza japońska Daytona, szybki tor, formuła, super formuła, szybko się tu wszystko dzieje. Adriano na prowadzeniu, Lejman jest na drugi, dwie sekundy za Adriano. No, awansuje Wilku, ładnie, nie widzieliśmy Wilku i Chris już jest na, na czwartym miejscu. Teraz będzie się zabierał za Wilka, no i zobaczymy, czy nam tutaj Wilka upoluje. Chris, Kali daleko, sekunda, dwie, całe dwie sekundy za nimi, ale w formule to jest niewiele.
No i zobaczymy, co nam Chris pokaże w Wilku. Tam widzimy Kali, walka z tyłu. Makryble, sakryble, tak jak atakuje od wewnętrznej do najwolniejszego zakrętu na torze i to jest tylko chyba jedno takie miejsce, gdzie można na dohamowaniu w tym torze wygrać. Ale tutaj kontakt teraz z Luzagą. Jeszcze walczy sobie Makryble z nim koło w koło. Trzy sekundy hydrokary zaliczone na jego poczet. Tachograf patrzy, co się dzieje. Prawie mu się wpakował. Nie chcę mówić w co, ale bo jeszcze nie ta pora, tak więc Kamcio już jest dziewiąty, duża strata dwadzieścia sekund, no ale zobaczymy. Kamcio lubi takie wyzwania, lubi walkę do, do ostatniego, to go nakręca. <laughs> Jedno miejsce tylko będzie dzisiaj niepunktowane, na którym na razie prezes gościnnie wszystkich zaprasza do tego wyścigu i wszystkim daje punkty, a sam sobie niestety odejmuje od buzi. Co na czele? cztery sekundy już odjechał. Adriano nam się tu rozpędza w barwach Red Bulla. To chyba te barwy niosą ten jego bolid tak bardzo wyścigowe średnie. Potem Lejman tutaj walczy z Wilkiem właśnie i Chrisem. To mamy walkę o drugie miejsce w tym momencie. Zobaczymy, co się tu będzie działo. No bo naprawdę tu się tak szybko dzieje, że nie sposób okiełznać tego wszystkiego. No i teraz jest Lejman Wilku na tym najszybszym prawym zakręcie od zewnętrznej. Tu się zakurzyło coś tam, chyba na ręcznym idzie Lejman. <laughs> Ale nie w tym bolidzie <laughs> ręczny. No i Wilku na razie utrzymuje swoje drugie miejsce, a Chris awansuje na, na trzecie, tam teraz Lejman jeszcze jakieś ma podchody do Chrisa, ale niestety musiał uznać wyższość tych dwóch zawodników i będzie ścigał, ścigał Wilka, ścigał Chrisa. Potem mamy Wiercika w zielonym B W. Makheble nam spadł daleko, no widzieliśmy kłopoty na początku. Walka, tutaj za dużo się działo. Kamci już jest siódmy. Także szybki awans, chociaż Adrian odjeżdża, bo jest dwadzieścia jeden sekund straty do Adriano, także no, robi się ciekawie. Tachograf już jest ósmy, byle się tacho nie zepsuło, bo krokodyle tutaj będą surowo karać. Kali spada na dziewiąte, Dawid już jest dziesiąty, no i nasz łyżwiarz figurowy na jedenastym miejscu, Hydromix, etatowy hydraulik Mario Bros. No na razie jedenasty, ale jeszcze, jeszcze jest troszeczkę tych ochrony. No widzimy, już jest, już jest flaga żółta, także już lubelki zaczynają lecieć. Adriano siedem i pół sekundy ponad już, a tutaj z tyłu Chris walczy z Wilkiem, już jest Chris na drugim. No to jest, to jest wejście smoka Chrisa. Debiucik dzisiaj, no i na razie jedenaste okrążenie, on już jest na drugim miejscu. Piękna, piękna jazda.
Chrisa. Kamciu na twardych, no zobaczymy, jak długo pojedzie, ile w baku wystarczy. No, no dzisiaj jest szybki wyścig. Dzisiaj te, o, szeroko, szeroko Wilku. Takie niedohamowanie. Tutaj walka z tyłu, widzę Lejmana z Tachografem. Próbuje, Lejman czwarty, Tacho już jest na... Nie, wie, gdzieś coś się tu, a, on dublowany jest, ale panie kochany, co tu się wyprawia? <laughs> Wiercik tu jest na piątym miejscu. Makreble jest szósty, on walczy z ósmą pozycją, niestety niebieska flaga. Za niedługo będziemy mieć pełne zamieszanie na torze, nie będzie wiadomo kto gdzie jest. Live timing szaleje. Mm, Kali na dziewiątym, Dawid i Hydro jedenastym. Adriano. Adriano buduje swoją przewagę. Gość, gość od Mańka, jakby ktoś był bardzo zainteresowany, to oczywiście do odtworzenia nie oglądał relacji z Adriano, to zapraszam do Mańka Shorts na Cappuccino. Na drugim Chris, Chris M T, ekipa Chris już jest na drugim, buduje małą przewagę, półtorej sekundy już ma przewagi nad Wilkiem, pięknie Wilku, on też ten weekend dobrze mu się wiodło, ale już jest pit stop u Wilka. Teraz Lejman walczy nam tutaj, ta, raczej dublują tachografa. Zaraz zobaczymy, trzeci dojedzie, tam się nam dublują panowie. Wiercik, Kamcio awansuje już na piąte, T G czwarty. Kamcio nam właśnie tutaj zdublował, raczej zdublował, wyprzedził Makreble. No, tutaj widzimy lewa strona, lewa strona opon tutaj dostaje niestety mocno po tyłeczku. dwadzieścia pięć sekund Wilku już ma straty do Adriano, później mamy tachografa, który chyba już był w pit stopie. To coś słabo mu to zbiera. Kali widzimy kontakt z bandą, melduje nam się też w pit stopie. Dawid i Hy-, raczej Hydro w pit stopie, Dawid na dziewiątym już w tym momencie. Adriano cały czas, cały czas do przodu, cały czas buduje przewagę. Od początku wyścigu. Już jest dziewięć i pół sekundy przewagi nad Chrisem. Chris nam też odjechał. Yy, Wilku w pit stopach nam się zameldował. Widzimy, także na razie pierwsze pit stopy. Rozjechali nam się po całym torze. Mamy jak w cyrku, można powiedzieć. Wszystko się dzieje cały czas coś dookoła. Wszystkie zwierzęta nam latają po arenie. Tutaj już ta lewa przednia u Chrisa już dostała nieźle popalić. Za niedługo mu druty wyjdą z tej opony, zobaczymy, żeby nie, nie zrobił właśnie jakiegoś błędu. Mocno ścinają, mocno tam po tych tarkach zawodnicy przejeżdżają na tej ostatniej szykanie.
No tak jak mówiłem, tu jest straszne tempo, siedemnaste okrążenie, dobrze, żeśmy jeszcze się nie rozpędzili. Mamy Lejmana w pit stopie, dziesięć sekund przewagi Adriano, później jest jeszcze Wiercik, yy, Kamcie już jest czwarty, ale to jest dwadzieścia dwie sekundy straty ma. No i też już opona nie pozwala mu na jakąś szaleńczą pogoń, także na razie Adriano no, przygotowany jest perfekcyjnie do tych zawodów. Jest Chris w pit stopie, Makreble ósmy i przelecimy szybciutko na ścieżkę. Oho, gdzie, co to się działo? Moi drodzy, co to za lag? Jakieś kary, Lejman, gdzie ten wilku nam się podział? Co tu się wyprawia? Taki szybki wyścig, że nie wiem, aż live timing normalnie szaleje. Mam nadzieję, że to tylko jakieś dziwne lagi się dzieją, bo... Dobra, uspokójmy sytuację. Zjeżdżają tutaj zawodnicy. Taograf siódmy, Lejman ósmy, Dawid już jest dziewiąty, Kali dziesiąty, Hydro cały czas okupuje jedenastą pozycję. Tak nie chce nikogo opuścić na tą pozycję. A tutaj po trawie dzieją, mamy Adriano w pit stopie. Jest Adriano, lider, lider zawodów. Gdzie jest T G Aga? T G Aga jest na ostatnim, można powiedzieć, zakręcie. Jeszcze tylko chicane, chicane i będzie naprawdę... Teraz walczy z Kamciem. Kamcio już jest drugi. Ale pojechał Kamcio, aż normalnie pazury mu się odbyły. Co ten Kamcio tutaj wyprawia? Wyprzedził nam T G i Adriano już wyskoczył osiem sekund przed Kamciem z pit stopu. No, sytuacja, panie reżyserze, niech się nam tutaj troszeczkę stabilizuje, bo tutaj cały czas walczą zawodnicy. Jest tak krótki tor, tak szybki tor, że no, można powiedzieć, jak nie dubel, to walka. No ale Kamcio jedzie już na, na drucie. On musi zjechać, a jest na razie drugi, także no strata, zjeżdża. Zjeżdża Kamcio, także sytu-, i zjeżdża Wiercik. No i teraz sytuacja wraca nam pomału do normy. Wilku wraca na drugie miejsce, jak powinno być. Chociaż no, tu mamy Chrisa, który teraz dubluje. Chris nam teraz dubluje Dawida. No i Chris spada na trzecie miejsce. No, na razie dobre pod, podcinka Wilka była. No i mamy Adriano w pit stopie. Uuu, coś się stało. Źle opony. A, uszkodzenia! Ulala, drogie panie, coś się dzieje. Jeszcze będą święta w tym roku. Adriano, Wilku na prowadzeniu, Chris na drugim. Adriano w boksie, uszkodzenia, wyjeżdża. Gdzie jest Kamcio? Tuż za nim będzie walka. Tu jeszcze się coś będzie działo. Tu trzeba wzywać milicję, bo tu się musiało coś stać z Adriano. No i tu mamy, <laughs> o, Wiercik idzie szeroko z Lejmanem.
Odpuścił Lejman przed Wiercikiem, za nimi już jest tachograf siódmy. Potem Makreble, który nie wie, gdzie się ma podziać. Sakreble, znowu wyprawia. Dawid awansuje spokojną jazdą już na dziewiąte. Kali niestety daleko, a za sobą ma właśnie Wiercika i tachografa. No i tak jak mówiłem, Hydro na razie dzielnie walczy. Okupuje mocno tą, jak się osadził na tej swojej pozycji jedenastej, także nasz dzisiejszy bohater, on cappuccino jeszcze mu się chyba odbija, albo coś tam chyba piankę ma w kąciku z tego cappuccino chyba widzę, nie wiem, czy dobrze widzę. No i właśnie, no chciałem, nie wiem, rozbił, nie rozbił, no jakieś dziwne lagi, mam nadzieję, że to tylko u nich się takie coś dzieje, bo widzę, że jedzie, także no, albo no, realizator nam tutaj wpłata niezłego figla z tymi, z tymi dziwnymi lagami, ale to taki smaczek chyba na zawody. Dobra, Wilku, Wilku, niesamowite, niesamowity progres, dwadzieścia pięć okrążeń, już jest ponad połowa wyścigu za nami, ponad połowa, mniej niż połowa paliwa w baku Wilka. I Wilku tutaj zacina na pierwszym miejscu, pięć sekund przewagi przed Chrisem, Chrisem Romasco. Chris Romasco, ekipa M T E na drugim miejscu, goni go, ale ucieka przed Adriano. Adriano po pit stopie, full wypas. No zobaczymy, czy będą, no dwa. Wojtas dobrze przewidział, Adriano już był na dwóch, więc no niestety uszkodzenia tutaj jest. A wystarczyło jechać spokojnie. Kamcio dwie sekundy za Adriano. Nasi faworyci na razie trzecia, czwarta pozycja. Lejman już jest piąty. Skąd ten gość się tu wziął na tej piątej pozycji niebieską flagę? I tachograf szósty walczy. Tu jest bezpośrednia walka tachografa z Wiercikiem. No, Wiercika to z daleka poznać, to jego malowanie. Bardzo barwne, bardzo jaskrawe. Taka jaszczurka próbuje się nam tutaj śliznąć przed tachograf. <laughs> Za nimi widzimy już Hydro, ale Hydro jest na jedenastym miejscu, został zdublowany. Tam się gdzieś miota, cały czas niebieska flaga. To właśnie mamy Makreble, który to nie jest tachograf w pit stopie. Wiercik poleciał dalej, nie jest świeży. Kamcio Adriano tu na razie bez zmian. Zbliżają się pomalutku do Chrisa. Chris pięć sekund ma straty do Wilka. Wilku jest w ciężkim szoku. Jedzie na pierwszym miejscu. Pewnie tam w tym momencie w zespole no wszyscy zagryzają pazury, żeby utrzymał to pierwsze miejsce. Pewnie e, zimne kompresy na czoło idą, jak ma tam oczywiście koło siebie kogoś. <laughs> T G A w pit stopie, także no na razie dobra jazda Wilka, naprawdę bardzo dobra. Wilku tu nam się pokazuje z dobrej strony.
E, Chris i Chris teraz. Chris. Chris teraz dubluje Dawida. No to, to jest bardzo, bardzo niebezpieczny manewr. Może kosztować niekiedy. O i tutaj walka chyba Adriano. Nie, Adriano z Kalim. Adriano dubluje nam Kalego, to jest trzecie miejsce. Teraz ma problem z dublującymi tachograf i Agę ma Kamcio przed sobą. O, ale tu się dzieje. Trzy sekundy kary do odbębnienia. Właśnie będzie teraz to robił. Zjechał bardzo mądrze, bardzo dobrze. Zjechał nam Wiercik. Kali już po dublowaniu widzimy trzy sekundy, także stracił, stracił na tym Kamcio do Adriano. Adriano już jest tuż za Chrisem, czyli przenosimy się do bezpośredniej, można powiedzieć, walki, chociaż jeszcze między nimi się Dawid wmieszał, też by trochę chciał poczuć tej <laughs> walki, nie? Pięknie puścił, ściął tutaj Kamcio, ładnie. No i Adriano już jest pół sekundy za Chrisem, zobaczymy. Używa, używa boosta, przycisku. No, podobne, podobne mają zużycie. No i teraz walka bezpośrednia od wewnętrznej, od zewnętrznej Chris. Teraz, no i Adriano wychodzi na prowadzenie, ale atak, atak kontra Chrisa. I Chris wraca na drugie miejsce, ale Adriano się nie daje. Teraz chicane i prosto start meta. No i piękna obrona Chrisa, no nie dał się Chris. Chwila zacięcia i Chris wraca na drugie, ale tu już znowu ponawia atak. Napędza się szeroko. Adriano i teraz jest od wewnętrznej, już jest przed Chrisem, znowu na tej szykanie. Znowu ten sam, ten sam błąd, ten sam manewr z Adriano wykonany, ale tutaj próbował się wcisnąć Chris, ale no niestety już Adriano nie dał się podejść. Jest dwa razy, dwa razy nie, nie zrobisz Adriano na ten sam numer, jak to mówią, tak? No, co dalej? Dalej mamy czwartego Kamcio, który teraz będzie za Chrisem, dwie sekundy, tu nam zabierał do walki. Potem już piąty jest Lejman, ale Lejman w pit stopie. Za chwilę dojedzie do niego Makreble. Wiercik. Potem mamy tachografa. Dawid dziewiąty, Kali dziesiąty, no i mocno, mocno okopany w pierwszej wojnie światowej Hydro. Hydromix na jedenastym miejscu, dwie jedynki. Chyba z założenia wychodzi dwa pierwsze miejsca są dla niego, także pozdrawiam cię oczywiście bardzo serdecznie, bardzo mocno. Yy, Hydro, także spokojnie jedź do końca, jeszcze nic straconego, może, może i kapnie jeden punkcik, także spokojnie, po trzydziestu okrążeniu jeszcze tylko trzynaście kółek.
Dasz radę. Dasz radę. Naprawdę dzisiaj, dzisiaj nam się zapowiada naprawdę bardzo, bardzo szybki stincik, więc no wszyscy zdążą. No, poranny ten, raczej poranny, wieczorną, wieczorne wiadomości, spokojnie wie. Wilku, Wilku, pół sekundy, Wilku, zanim już jest Adriano pół sekundy. No, Lejman jeszcze tutaj próbuje się wcisnąć Adriano Lejman. Pod łokieć przeszkadza, przeszkadza, to niestety przeszkadza. Adriano, no ale pomaga Wilkowi. No zobaczmy, zobaczmy, walka o pierwsze miejsce, bardzo ważna walka. No, zobaczymy. Adriano no na pewno chyba, bo nie wyjedzie na tych oponach, to jest pewne. Kamcio, no Kamcio widzisz, też niekoniecznie, bo jeszcze, jeszcze jest trochę tego. No już powinien dojechać, dobra, Wilku ma trzydzieści sześć i na drugim już Adriano nam wyprzedził i właśnie Wilku pędź, pędź za Adriano, bo on jeszcze chyba wjedzie albo będzie się męczył, będzie się męczył okrutnie, pięć okrążeń zostało, pięć minut niecałe walki, to jest szybki stint. Dziś, pytanie dzisiaj odpowiedź będziemy mieć na to, kto zwycięży tą siódmą rundę super szybkiej formuły. Lejman teraz atakuje nam Wilka. Wilku ma jakieś kłopoty, no tak, Wilku też nie ma już ten, już też jedzie na wentylu. Kłopoty, kłopoty Wilka, także no było prędki Adriano. O, ale Wilku, Lejman za nim piąty. Chris jest trzeci i dojedzie już chyba spokojnie, wyścigowe średnie. Powinien dojechać. Ten od tej flagi to już go nadgarstek boli od machania, cały czas niebieska. Trzeba powiedzieć na to, że co tu się wyprawia, tu się tak szybko dzieje, że Chris, zanim już jest Kamcio, no i teraz to była bezpośrednia walka, pół sekundy Chris dostaje kary, Lejman teraz walka Chrisa z Kamciem, Kamcio już na drugą skakuje, Wilku w pit stopie. Trzy okrążenia, trzy minuty zostały do końca, to będzie naprawdę szybko, nawet nie trzy minuty, gdzież to trzy minuty i trzydzieści sekund. Robią okrążenia, tak więc to jest tutaj jak wszystko się nam szybko dzieje jak w kalejdoskopie i to są szybkie zawody, prawdziwy sprint. Kamcio na prowadzeniu, nie wiem jak on to zrobił, ale tak jak mówiłem na początku, on lubi takie wyzwania. Z ostatniego na pierwsze, na drugim jak skończy Chris, no to będzie bomba. Będzie bomba kaloryczna, naprawdę. Ekipa M T Chrisa wrzuciła <clears throat> do tej super formuły, on tutaj wykręca, można powiedzieć, najlepszy wynik, drugie miejsce, czterdzieści. Jeszcze półtorej minuty i mamy koniec po zawodach. Gdzie Kamcio? Kamcio już kończy czterdzieste okrążenie. Teraz dojeżdża za nim Chris, jeden błąd. Wilku, to też będzie niezłe osiągnięcie. Wilku na trzecim miejscu. Później mamy Adriano, no jak on to oddał, to ja nie mam pojęcia. Taki piękny start w prowadzeniu od samego początku. Strategicznie coś nie pykło, nie zadziałało.
Gdzieś było spięcie na, na linii team kierowca, bo ma dwadzieścia sekund straty do Kamcia. No ja nie wiem, jak to Kamcio robi. Teleportuje się. Efekt motyla to liczy. Teraz mamy cały peleton. Piąty mamy Wiercika, T G A G, później mamy Lejmana na szóstym. Tachograf jest pięknie siódmy. On, tachograf też dobry weekend zaliczył. Chociaż ostatnio trzeci był. Makreble ósmy. On troszeczkę nam zawodnik spadł. Dawid jest dziewiąty, Kali jest dziesiąty. No i tutaj Hydro z niepowodzeniami. <clears throat> Na jedenastym mocno się tutaj osadził, więc już tam kończymy, kończymy zawody. Kończymy zawody, czterdzieste trzecie okrążenie, Kamcio szybko nam to przeleci, jeszcze cztery, dwie szykany, jeden zakręt i mamy wszystko w zawodach. Witam, przepraszam za spóźnienie. No Janek, ja nie wiem jak to, jak to się tak mogło stać, a tu taki sprint. No Janiu, żółta kartka, powiem ci tak, drogi kolego. A my mamy Kamcia na linii mety, także musisz odtworzyć sobie zapis. Także Kamcio wygrywa, na drugim dojeżdża Chris. Widzimy, jak bardzo zadowolony ze swojego. Trzeci Adriano z Wilkiem, jeszcze wyprzedził Adriano na ostatnich zakrętach. Wyprzedził Wilka, no i Wilk do lasu poszedł. Adriano trzeci, Adriano drugi, Adriano, co się tu dzieje? Co ja tu, co tu się dzieje? Czemu Chris jest czwarty? Coś tu się podziało, niesamowite jakieś rzeczy się podziały. <laughs> No dobra. Janek na jarmarku. Dobra. No dobra, Janie. No jak to byłeś na jarmarku, no to nie ci wybaczamy. Dobra, spójrzmy na te wyniki. No właśnie, co tu się podziało? Skąd te wyniki? Ja, czy ja ten dobry wyścig oglądałem moim... Co tu się działo w ogóle? Kamcio na pewno wygrywa Kamcio z tymi wynikami. Tu jest jakaś kara dla Chrisa. Co on narobił z tą karą właśnie? Dlatego przez to spadł tak daleko. Godzina kary, <laughs> można powiedzieć, nie? No taką karę zarobić, no to już dawno takich cudów nie było. Czyli Kamcio zwycięzca na drugim miejscu, Adriano Wilku, Chris jest trzeci, Wiercik T G A G piąty, Lejman szósty, Makreble siódmy, Tachograf jest ósmy. Na dziewiątym miejscu Dawid, dziesiątkę zamyka nam Kali, Kali. Jedenasty nasz e, łyżwiarz, mistrz, mistrz kartingów z Koszalina garażowych na razie do tej pory, także pozdrawiamy jeszcze raz Hydromixa, jak ktoś nie słyszał, to oczywiście Janiu, ciebie też zapraszam do Cappuccino. Tam